Jeżeli zostawisz łapkę w górę w ciągu pięciu następnych sekund, to będziesz miał tyle fałdolców na swoim koncie w Fortnite. Siema, wraz z pięcioma innymi youtuberami organizujemy konkurs na siedemnaście tysięcy V-dolców. U każdego z youtuberów macie do wygrania prawie sto złotych. Wystarczy, że skomentujecie każdy film konkursowy, oczywiście w komentarzu musicie napisać swój nick. Zostawicie łapkę w górę pod tym filmem, jak i pod każdym z filmów konkursowych u innych. Następnie zasubskrybujecie wraz z dzwoneczkiem wszystkie kanały z opisu, w tym kanał mojego syna Weziwa. Pamiętajcie, by każdy miał publiczną subskrypcję, bo w innym wypadku osoba, która zostanie właśnie wygranym, niestety zostanie pominięta. A w przypiętym komentarzu macie godziny, o których youtuberzy wstawiają filmy konkursowe. Wyniki pojawią się ósmego listopada, a ja życzę powodzenia. Siemano mordeczki, z tej strony hexo, w tym filmiku porozmawiamy sobie na temat zwracania fałdolców w Fortnite. Koniecznie czytajcie ten film do końca, a jeżeli jesteś na tym kanale, to koniecznie zasubskrybuj go wraz z dzwoneczkiem. No i przy okazji możesz też wpaść na mojego Instagrama, a ja już bez przedłużania zapraszam do oglądania. Także na samym początku przejdźmy sobie do błędu, który ostatnio miał miejsce w Fortnite. Także każda osoba, która zakupiła właśnie ostatnio bombowy mrok, otrzymała zwrot fałdolców. Jest to spowodowane tym, że był on w sklepie do kupienia za tysiąc pięćset fałdolców, a normalnie skin ten był dostępny za tysiąc dwieście. No i osoba, która kupiła tego skina właśnie za te tysiąc pięćset, otrzymała trzysta fałdolców zwrotu w ramach tego, że po prostu Epic Games popełniło taki mały błąd. Już nieraz takie coś mieliśmy w grze, że jakiś przedmiot był o wiele droższy niż normalnie, no i Epic Games potem po prostu oddawało im V-dolce. A teraz przejdźmy sobie do naprawdę spoko rzeczy, która ostatnio pojawiła się w Fortnite, a najdokładniej zwrot jednego ze skina tych takich rugbystów. No i generalnie jeżeli posiadaliście właśnie skina z okresu N F L, no to teraz możecie sobie go po prostu zwrócić. Wystarczy, że wejdziecie w opcję i tam wyślecie właśnie, y, opcję żądania i tam po prostu możecie sobie właśnie zwrócić skina. No i wydaje mi się, że jest to jak najbardziej spoko, bo wydaje mi się, że mało kto jeszcze gra tymi skinami. No i po prostu Epic Games dało taką opcję dla każdego, kto tego skina posiadał. Lecz jeżeli tego skina nie posiadacie, to niestety, ale nie właśnie dostaniecie dodatkowego biletu zwrotu, no i po prostu nie będziecie tego mogli zwrócić. No i jeszcze na sam koniec przejdźmy sobie do takiej szybkiej metody na darmowe V dolce. Ale na wstępie chciałem wam powiedzieć, że robicie to na własną odpowiedzialność, więc żeby nie było, że nie ostrzegałem, bo możecie tutaj dostać bana, ale jest to ban bardziej wielkości tygodnia, maksymalnie dwóch, no i generalnie polega on na tym, że piszemy do Epic Games, że zakupiliśmy V dolce, lecz tak naprawdę ich nie zakupiliśmy. No i jest kilka opcji, a najdokładniej jedna z nich to taka, że Epic Games po prostu wam odda te V dolce, kolejna jest taka, że wam je odda, a następnie po kilku tygodniach po prostu je zabierze. Jest opcja taka, że będziecie musieli wysłać jakiś dowód, że rzeczywiście to z- zrobiliście, a jest opcja taka, że po prostu Epic Games wam nie odpisze. No ale zapewne coś wam odpisze, lecz najprawdopodobniej będzie to to, żebyście wysłali jakiegoś screena czy coś takiego. Lecz jeżeli rzeczywiście dobrze napiszecie, to możliwe, że od razu będziecie mogli otrzymać, że tak powiem, te V dolce. No i co, moi drodzy, to już by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Ja byłem hexo, przypominam o konkursie na darmowe V dolce. Do zobaczenia i cześć!